Cześć moi drodzy i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku chciałabym Was zabrać w jednodniową podróż do Nowego Jorku, abyśmy zobaczyli właśnie świąteczny klimat tego miasta. W drogę. No dobrze, moi drodzy, właśnie zmierzamy w kierunku nowojorskiego jarmarku. W poprzednim odcinku nagrałam właśnie, jak to wygląda w Bostonie, a dzisiaj zobaczymy, jak wygląda to właśnie w Nowym Jorku. Także zapraszam. Pod tym filmikiem dołączę link do filmiku z Bostonu, jeżeli nie oglądaliście, to zobaczcie.
Better not cry, I'm telling you, Santa Claus is coming to town. Claus is coming to town.
Mało świąteczny ten nasz Nowy Jork.
No dobrze, moi drodzy, nasza wycieczka powoli dobiega końca. Teraz właśnie wybieramy się coś zjeść.
Jeżeli podobało Wam się to wideo i jesteście zainteresowani właśnie filmikami o Nowym Jorku, to odsyłam Was do obejrzenia również moich poprzednich wideo, do których linki dołączę w opisie filmu. A jeżeli się podobało Wam te nagranie, to zachęcam Was do pozostawienia lajków i subskrypcji. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!